Pogoda fantastyczna dzisiaj. Ile pokazuje? czternaście stopni, będzie jeszcze cieplej. Bo z godziny na godzinę coraz cieplej. Także wspaniała jesień, złota polska jesień. Polskie babie lato. To, co lubimy najbardziej w jesieni. Dzisiejsza jazda to po prostu rozglądanko dookoła siebie. Upajanie się widokiem, tym, co mnie otacza, tą piękną jesienią, kolorami. Także ja dzisiaj jadę bez przewodniej myśli, bez naczelnej idei, bez tematu nadrzędnego. Po prostu cieszę się jazdą, widokiem, tym własnym lenistwem, bo dzisiaj niespiesznie jadę, zupełnie niespiesznie. Ale jest super. I tak ma być, jak najdłużej. Dobry.
Dzień dobry.
Chyba trzeci raz już was mijam dzisiaj. Zapytam w końcu, dokąd to jedziecie, bo widzę, że daleko.
<laughs> Do domu powoli jedziemy.
A dom gdzie?
<laughs> Dom yy, Trzebinia.
A, no to już niedaleko w sumie, nie? Zależy.
Ale dzisiaj śpimy przed Oświęcimiem jeszcze nad Wisłą. Tak mamy zaplanowane.
Aha.
Bo wyruszyliśmy w kierunku Częstochowy i objechaliśmy Jurę sobie.
A w ogóle trasa długa?
Takie tam, tak, Ogrodzieniec, tam Rabsztyn, później Ojców.
Piękna podróż, co? Mogę sobie rowerek nagrać takim ekwipunkiem, tak przejechać kamerką na kanał?
Co, no pewnie.
Mogę wrzucić?
Mój tam jest, a tu jest kolegi, nie ma problemu.
Dobra. Bo widzę, że w pełni wyposażony.
Jechałem na Hiszpanię osiemdziesiąt dwa dni, byłem sam.
Tak?
No, no, objechałem Hiszpanię, Portugalię, Francja, Szwajcaria.
osiemdziesiąt dwa dni? No to pięknie.
Wyjechałem z domu na rowerze i na rowerze do domu.
To ile wyszło?
dziewięć tysięcy dwieście kilometrów.
To jakieś takie zadanie było, czy, czy tak sobie?
Nie no, ja siedzę, w zimie nie mam co robić, to sobie pl- snuję plany.
Aha.
No i mam te mapy trzy, nie mam aplikację. No i sobie układam trasy.
Rozumiem.
No oczywiście w międzyczasie trzeba coś tam w Google popatrzeć, gdzie co, co ciekawego jest i tak dalej.
Ale rzecz w tym, że planować można, a potem trzeba wykonać. Trzeba przejechać te dziewięć tysięcy, nie?
No to staram się wykonać już od ładnych parę lat. Plany wychodzą. Rumunia miała być dwa lata wcześniej, ale nie. W tamtym roku troszkę kowidem straszyli, ale pojechałem w Alpy i miesiąc też byłem w Alpach.
No ale doszło do skutku. No widzę, że jesteście wyposażeni fajnie. Wszystko macie. Niezależni.
No tak.
Jakby się cywilizacja skończyła, to i przeżyjecie.
Przeżyjemy.
Ja nawet czwarty dzień nic do jedzenia nie kupuję, kurwa.
Nie trzeba. <laughs> Ale zazdroszczę czegoś takiego. Widać, że goście jeżdżą, można powiedzieć, notorycznie. Długie trasy, wielodniowe. Rzecz przesuper. I jak mówią, praktycznie są samowystarczalni. Od czterech dni nie zaglądali do sklepu. Wszystko mają. Jadą swoim rytmem podróżniczym. No coś fantastycznego. Czyli da się, da się, jak się chce, to się da pojechać gdzieś dalej niż wokół komina. Tylko trzeba chcieć. No, trzeba mieć też czas oczywiście, ale myślę, że przede wszystkim trzeba mieć ochotę, odwagę, no i takie samozaparcie też. Super sprawa. W końcu ktoś zaczął ścinać kukurydzę, bo już się patrzeć na to nie dało. Kukurydza i kukurydza, wszędzie kukurydza. Piękna ta kapliczka. Skromna, prosta, piękna. I to drzewo. No strasznie zepsuły ten widok, te, te gary tam na horyzoncie, które są jakimiś potwornymi zbiornikami kukurydzy chyba. Po prostu pięć garów, sześć na łące. Tu pięknie, a tam gary. W tej chwili jestem przy kanale Łączańsko-Skawińskim. Tutaj powstaje też ścieżka rowerowa. Miejmy nadzieję, że wkrótce ją skończą, bo bardzo ładny teren. Teren filmowy. I to widać na filmikach rowerowych, które się pojawiają na internecie, bo ja tu nagrywam i też inne kanały. Ostatnio spotkałem tutaj redaktora, bardzo znaną postać, jeśli chodzi o kanały rowerowe. Miły gość, bardzo miły, fajny facet. No ale jak widać, kanał ściąga, bo jest bardzo ładny. Teren piękny po prostu. Miejmy tylko nadzieję, że niedługo nie trzeba tu będzie rezerwować czasu na nagranie. Jak tak dalej pójdzie, to to może grozić. Ja próbowałem też gdzie indziej nagrywać w Krakowie, na przykład na Wawelu, ale nie da się. Wawel nie jest rower friendly. Tam z rowerem nie puszczają. Z żadnym rowerem, ani z górskim, ani z szosowym, nawet z gravelem tam nie wejdzie człowiek, bo pytałem. I nie puszczą, nie da się. Także pozostaje nagrywanie w naturze.
Ale tu jest pięknie, naprawdę pięknie. Jak to skończą, to będzie jeszcze lepiej. Bo jak skończą, to ja bym pojechał prosto. Tu pod tym mostem i taką ścieżką asfaltową bym dojechał do Skawiny, prawie do Krakowa. A tak to muszę teraz mostem, no i tam jeszcze wioskami przejechać. Tu byłoby lepiej. Mimo że generalnie człowiek się nudzi na ścieżkach rowerowych, ale tutaj jest akurat bardzo fajnie i ona też nie będzie długa, bo to będzie tylko jedenaście kilometrów, więc się nie zdąży znudzić. Jeszcze dwa słowa na temat tego, jak się ubieram, kiedy jest zimno, ponieważ pominąłem ostatnio temat dłoni i butów. Ja mam o tyle dobrze, że mam dość odporne stopy i dłonie na niską temperaturę, więc jeżdżę cały rok w zasadzie w tego typu butach. Ja jeżdżę na szosie do pięciu stopni mniej więcej ciepła. I do takiej temperatury nie muszę zakładać na takie buty żadnych ochraniaczy. Wytrzymuję te dwie trzy godziny bez problemu. Podobnie jest z dłońmi. W takich rękawiczkach bez palców jeżdżę długo, też mniej więcej do pięciu sześciu stopni. Później zakładam rękawiczki z palcami, ale nie są to zimowe, jakieś grube rękawice, tylko takie wiosenno-jesienne i to wystarczy. Ta moja odporność dłoni i stóp na chłód to chyba się bierze z dzieciństwa, że jako dziecko grało się w hokeja całymi dniami na polu, czyli na dworze, czyli na ulicy, w byle jakich rękawiczkach i butach, więc człowiek marzł. Dzięki temu żeśmy się zahartowali. No a jeżeli kogoś interesuje, to mecze były fajne. Graliśmy długo, mecz za meczem, do dziewiątej, do dziesiątej, pod lampami. Było pięknie, widać gęste, ciężkie płaty śniegu opadające powoli na e, ulicę. Hokeje mieliśmy fajne. E, graliśmy piłeczką taką twardą, gumową, nie krążkiem, no bo mieliśmy porządne, mocne klepy. No i gdyby jeden drugiemu krążkiem przywalił w nogę, no to bolałoby. A tak dzięki temu unikaliśmy kontuzji. No, ale bardzo fajnie było. Fajnie, super.